No do góry, do góry, dziecięca wiara, może nie w morze, porzucać zaraz. Góry, do góry, może nie może się doczekać na wielkie plum. Piękny świat przemierzasz pomalutku, nagle stop, znowu mur i ten cień. Ach, to żal.
Kochani, pozdrawiamy Was w drugim dniu naszego pielgrzymowania. Jesteśmy już na ostatnim postoju w Świńcu. Czekamy na grupę z Buku, z którą razem wejdziemy do Krzywinia. Jest z nami ksiądz Paweł, który w tym roku idzie razem z nami, Filipin. Może ksiądz Paweł powie kilka zdań, jak tu dzisiaj ten dzień wyglądał.
Był bardzo dobry dzień. Spotkała nas ulewa w Kościanie i to spora, oberwanie chmury, ale wyschliśmy i, i, i było sporo nie bardzo ruchliwych dróg, więc ja lubię chodzić takimi drogami, gdzie mało jest samochodów, więc dzisiaj odpocząłem.
Do suchej nitki. Bardzo duża gościnność ludzi, naprawdę to jest niezwykłe, jak na postojach przyjmowali nas, otwierali przed nami swoje serce, ciesząc się tak jak my z tego, że pielgrzymujemy, ofiarowując nam swoje intencje. Ja, moi drodzy, bardzo serdecznie zachęcam Was, byście wy również wysyłali nam swoje intencje modlitwy. Na Facebooku zostanie wrzucona za chwilę taka specjalna wiadomość i proszę właśnie w tej wiadomości, w komentarzach pisać intencje, które będziemy zanosili na różańcu, na koronce do Bożego Miłosierdzia. Również możecie na stronie naszej grupa dwadzieścia kropka do maryi kropka p l wysyłać nam pozdrowienia, będzie nam bardzo miło. To będzie też taki znak takiej interakcji między nami nawzajem, więc bardzo serdecznie zapraszam Was do tego i do tego, aby śledzić nasze relacje, by łączyć się z nami duchowo, by też na wieczornych mszach świętych w farze i na różańcu w ten sposób duchowy pielgrzymować z nami. I kto może, zapraszamy, dojedźcie do nas, zachęcamy. Grupa jest kameralna, ale bardzo radosna, energiczna i rzeczywiście można tutaj poczuć Pana Boga, który jest obecny w nas i między nami. Pozdrawiamy.